Żadnej chemii tu nie ma. Żadnego świństwa. Jest to wasze domowe smarowidło, słuchajcie. Witam serdecznie. Dziś kolejne takie budżetowe smarowidło. Słuchajcie, to będzie nie dosyć, że smarowidło, to jeszcze będziemy mieli pyszny smalec do smażenia. No praktycznie do smażenia wszystkiego, bo na smalcu można wszystko praktycznie usmażyć. Nasze babcie tego używały, mamy używały. Ja pamiętam, myśmy zawsze mieli wytopiony smalec w domu. Zróbmy go sobie jeszcze raz, ale z tych skwarek zrobimy smarowidło i zobaczycie, jakie ono jest dobre. To więc ja już Was zapraszam i jedziemy z przepisami. Posłuchajcie, na początek potrzebujemy tak. Ja mam tutaj 2 kg słoniny i mam tutaj pół kilograma, w sumie to jest jakieś 600 gramów dokładnie, boczku bez skóry. No i zacznijmy to kroić. No już zacznę od boczku, bo jest go mniej. Kroimy go sobie w kosteczkę. Taką większą patelnię albo do garnka, no co macie? Do zimnego, tak, wrzucamy. Można by do tego użyć wędzonych rzeczy, czyli jakiś tam podwędzany boczek, czy podwędzana słonina. Ale jeżeli kupicie to w sklepie, no to nie możecie tego użyć, z tego względu, że te sklepowe mają tyle peklosoli i tyle chemii nawalone w te wędzone rzeczy, że po prostu nie chciałbym tego wytapiać sobie w moim pysznym smalcu. Smak by to miało, ale też miałoby to dużo związków chemicznych, tych konserwantów i tak dalej. No i byłoby to na pewno niezdrowe. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić to bez takich wędzonych dodatków. Ale uwierzcie mi, że będziecie zaskoczeni tym smarowidłem, bo jest po prostu no mega. Jest przepyszne, bardzo tanio zrobić, no i macie cały czas ten smalec. Dlaczego dodaję surowy boczek? Właśnie, żeby tych skwarek było jeszcze więcej. No i słonina. Ze słoniną tak samo. Nie bawię się w jakąś malutką kostkę. Robię sobie taką spokojnie, tam nawet centymetr na centymetr, tu się nic nie dzieje. Tak naprawdę te skwarki będę potrzebował, więc nawet gdybym to zmielił przez maszynkę, to by nie było źle. Ale ja sobie to pokroję, tam ja mam czas. No i dobra, słuchajcie, ja to pokroję i widzimy się już na kuchence, jak zacznę to wytapiać. Więc dajcie mi chwilę, ja się z tym uporam. Posłuchajcie. Patelnia na piec, czy na cokolwiek, indukcja, gazówka, cokolwiek. Odpalacie i na nie na dużym ogniu, bo to jest wolny proces, to nie ma tu się gotować jak zupa.
Powoli rozgrzewamy. To się zacznie powolutku wytapiać. Używamy do tego narzędzi albo drewnianych, albo metalowych, ale żadnymi plastikami tutaj się nie bawcie, żadnymi silikonami, bo my nie chcemy mieć żadnego plastiku ani silikonu w tym tłuszczu, w tym smalcu, z tego względu, że smalec on tutaj dojdzie do dość wysokich temperatur, więc raczej nie bawmy się takimi rzeczami z tworzyw sztucznych, bo to niezdrowe i nie ma to sensu. Dobra, słuchajcie, to zacznie się za chwileczkę wytapiać. Ja Wam to oczywiście pokażę, jak to się wytapia, no ale teraz to chwilę potrwa, więc nie będziemy przedłużać tego filmu, a jeszcze musimy zrobić sobie to pyszne smarowidło. Więc zapraszam Was za chwilę, jak to już tutaj ten proces trochę zacznie przebiegać bardziej gwałtownie, zacznie się tutaj coś dziać. Po jakichś 30 minutach smażenia, naprawdę powolnego, zobaczcie, tak to wygląda. Cały czas się wytapiają te skwarki. Znaczy cały czas wytapia się słonina, skwarek jeszcze praktycznie nie ma. Więc ze spokojem dalej to wytapiam. Tak to wygląda mniej więcej teraz. No, za chwilę Wam pokażę, jak już będzie wytopione. No i posłuchajcie, już teraz gaz pod tym wyłączę. Zobaczcie, takie ładne mam skwareczki. I ja teraz muszę to odcedzić, więc zbieram te wszystkie skwarki. Uwaga, to jest bardzo gorące, uważajcie, jak to będziecie robili. Zbieram do osobnej miski. Tych skwarek jest dużo z tego względu, że dodałem tutaj właśnie specjalnie po to ten boczek, żeby tych skwarek było jak najwięcej. Czysty smalec, który tutaj zostanie, rozlewacie normalnie do słoików, zakręcacie od razu i po wystygnięciu, jak zrobi się biały, możecie go albo trzymać w spiżarni, jeżeli wieczko się zaciągnie, albo w lodówce, ponieważ to jest czysty smalec, nie ma tu dodatku jabłka, nie ma tu dodatku cebuli czy czegokolwiek innego. To smarowidło, które zrobimy, no musimy zjeść troszeczkę szybciej. No, zdecydowanie dużo szybciej. Takie smarowidło może stać do tygodnia czasu, ale do smarowidła to za chwileczkę wrócimy, jak tylko ostygną mi skwarki, bo skwarki, no zaraz zobaczycie. Ok, a resztę przelewam. Ja robię tak, że jeden zrobię sobie słoik, który zamykam, a resztę z takiej porcji wlewam po prostu do jakiejś tam miski, do jakiegoś naczynia szklanego lub z porcelanowego i to po prostu stoi i z tego się cały czas bierze i na tym się smaży i naprawdę tak jest ok. Tak u nas się kiedyś w domu robiło i tak też ja robię teraz. Więc skwarki idę sobie odnieść, a smalec sobie przeleję do słoika. Mam takie fajne słoiki, zobaczcie.
Do smalcu wypas. Dobra, widzimy się za chwileczkę, jak tylko skwarki ostygną. No i będziemy dalej robili już smarowidło, bo smalec już jest gotowy, on tylko musi być rozlany i musi stężeć i to wszystko. Posłuchajcie, no i minął w sumie cały dzień i cała noc od czasu, kiedy to po prostu wytapiałem. Słuchajcie, mam dwa słoiki super smalcu. Wiecie, o co chodzi z tym smalcem? Jak otworzycie taki słoik, wiecie, kiedy jest smalec dobry? Jak go otworzycie, powąchacie i to tak pięknie pachnie smalcem, takim domowym, naprawdę bajera. Co wam chciałem powiedzieć? Tak, to jest smalec czysty i jego możecie naprawdę bardzo długo przechowywać. To nie jest żadnym jabłkiem, to nie jest... To jest po prostu zwykły, czysty smalec. On jest wspaniały i na chleb, spokojnie, nie trzeba nic już dodawać, tylko trochę posolić i naprawdę jest super. Ale dla mnie głównie to jest temat smażenie różnych potraw właśnie na tym smalcu. Następna sprawa. Mam tyle skwarek, zobaczcie. Zobaczcie to. No to tak pięknie pachnie, że to jest normalnie poezja. Kiedyś to się w domu cały czas używało, teraz się już od tego odeszło. Ale mam tego naprawdę dużo. To smarowidło, które zrobimy, ono to tak może w lodówce stać sobie spokojnie te 5 dni, więc nie robimy tego jakoś dużo. Ale co zrobić, jak mamy tego aż tyle? Więc ja wezmę sobie po prostu, odmierzę tyle, ile potrzebuję na smarowidło. Mówię, nie za dużo, żebyście po prostu to zjedli. Można później sobie zrobić to na świeżo. Dlaczego na świeżo? Już wam mówię. Wiecie, ja to tak wszystko tłumaczę dokładnie, bo starsze panie z mojego kanału wiedzą to i znają dokładnie procedurę, jak się robi takie smarowidła, jak się przechowuje smalec, jak się przechowuje skwarki. I już tutaj, słuchajcie, odsypuję sobie tutaj. Ja sobie tu odsypię 300 gramów. Ok. Słuchajcie, tu mam 300 gramów, to mi wystarczy w zupełności na pomazankę, ale tu jeszcze zostało mi tyle. Dzielę na porcje, słuchajcie, i zamrażam. Wrzucam to do zamrażarki i słuchajcie, to naprawdę można dosyć długo mrozić, z tym się nic nie dzieje, ale jako okrasa do ziemniaków, do kapusty. No, słuchajcie, opcji jest naprawdę wiele, można poszukać w starych książkach. Okrasy się kiedyś używało, do wszystkiego mówię okrasa, mówię o tych skwarkach. Więc zapraszam do lektur, bo naprawdę my to będziemy wykorzystywać jeszcze w następnych przepisach. To nie koniec z nimi, nie żegnamy się z nimi. Ale teraz wróćmy do przepisu na smarowidło, bo się rozgadałem i pojechałem nie w tym kierunku, co trzeba. Więc jedziemy dalej z przepisem na smarowidło. No więc tak, póki deska na stole, to potrzebujemy jedną cebulę. U mnie to jest szalotka, słuchajcie, taka większa. Można użyć każdej jednej cebuli dowolnej. Ja sobie to zrobię z szalotką, mam, to dam. Musimy ją pokroić bardzo, bardzo drobno.
I kiedy mówię bardzo drobno, chodzi mi o taki efekt. Bardzo, bardzo drobniutkie i delikatne kawałeczki cebuli. O to mi chodzi. Posłuchajcie teraz tak, można to zrobić, zmielić na różne sposoby. Można zrobić to blenderem, można to zrobić innymi sposobami, możecie nawet rozbić na drobno w moździerzu, ale najlepiej wziąć sobie takie najdrobniejsze sitko od maszynki i słuchajcie, i na tym to właśnie, na tym najmniejszym sitku to sobie zmielić, to wtedy wszyscy to mogą jeść. I starzy, i młodzi, i ci, co mają zęby, i ci, co nie mają zębów. Każdy to po prostu sobie na tym chlebie posmaruje i każdy to zje, bo w tym momencie skwarki, wiecie, są dość twarde, a one muszą być naprawdę takie do smarowania, więc trzeba je po prostu, ich strukturę zmienić. A zmieniamy poprzez mielenie, tłuczenie, siekanie. Ja to dzisiaj zmielę sobie po prostu na najdrobniejszych oczkach. No i posłuchajcie, przesypuję tutaj te moje skwarki. Tak jak mówiłem, mam ich 300 gramów. I teraz zaczynam to mielić na tych najmniejszych oczkach. Zobaczcie. Dodaję od razu 5 ząbków czosnku, żeby się z tymi skwarkami zmieliły. No widzicie, wyłączyła mi się kamera. Zobaczcie, ja tutaj to tylko posoliłem dwiema szczyptami soli. Zobaczcie, to już jest takie, widzicie, do smarowania idealne. Jest tutaj tylko trochę soli. I co jest jeszcze ważne, jest ważny pieprz. Musicie to robić na smak. To ja wam nie podam łyżeczkę tego, łyżeczkę tego i wyjdzie. Po prostu musicie to robić sobie na smak. Teraz najważniejsza rzecz. Dodajemy tutaj musztardę. Słuchajcie, ja na razie dodaję taką kopiastą łyżkę musztardy. Musztardy waszej ulubionej. Niech to będzie tam sarepska. Niech to będzie jakaś dobra polska musztarda. I słuchajcie, dorzucam tutaj tą cebulę. I teraz to wszystko trzeba bardzo dokładnie wymieszać. Słuchajcie, wiem, że Słowacy na przykład też tutaj wkrawają jajka. Na przykład do tego 2 jajka na twardo. Oni tak robią. Wiem, że niektórzy dodają drobno posiekane ogórki kiszone. Można, ale ja wam powiem coś takiego. Tym sobie smaruję chleb, a te wszystkie dodatki to później idą na to.
Czyli może to być ogóreczek, no to musi być ogórek na pewno u nas. Może być jakieś jajko w plasterki pokrojone, pewnie, że tak. Słuchajcie, warto teraz spróbować. Ja pierdzielę. Słuchajcie, to jest przepyszne. I ten smak jest taki dobry. Musztarda z czosnkiem, słuchajcie. Ale do wszystkiego nam potrzebny jest dobry chleb i ogórek. Ja sobie za chwileczkę to przygotuję i naprawdę skosztuję sobie tego tak w pełnej okazałości, ale to jest już tak dobre. Słuchajcie, nic nie dodaję, nie dodaję soli, bo ogórki będą słone, na wierzchu poukładane. Nie dodaję pieprzu, wystarczy mi w zupełności. Słuchajcie, tej musztardy też w zupełności wystarczy. Jest tak dobre, a zobaczcie, jak to będzie się świetnie smarowało. Jak ktoś chce jeszcze bardziej delikatniejszą konsystencję, można to 2 razy zmielić, 3 razy zmielić. Naprawdę wszystko można zrobić. Ja Wam przepis serdecznie polecam z całego serca, bo jest naprawdę mega to dobre. A bardzo, bardzo, bardzo tanie. Jak sami widzieliście, 2 kg słoniny, pół kilograma boczku i jazda. I jeszcze mam 2 słoiki smalcu wspaniałego do smażenia. I mam jeszcze do tego okrasy na wielki gar kapusty do obiadu. Naprawdę na kilka obiadów, bo jest tego dużo. Ja Wam przepis serdecznie gorąco polecam, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym moim przepisie. No i słuchajcie, spójrzcie na to smarowidło. Słuchajcie, jak to się smaruje, zobaczcie. Zobaczcie to. Żadnej chemii tu nie ma. Żadnego świństwa. Jest to wasze domowe smarowidło, słuchajcie. Do tego nic więcej, jak tylko wkroić sobie ogórka. Można popruszyć delikatnie jeszcze sobie cebulą, jeśli ktoś chce. Można sobie posypać to szczypiorkiem, no jasne, że można. Naprawdę można tu zrobić wiele, wiele fajnych rzeczy. No kurczę, zaraz to spróbujemy, to będzie petarda, ja to wiem po prostu, ja to czuję w kościach. Słuchajcie, musiałem sobie zrobić kilka fotek, bo to naprawdę <laughs> musi pięknie wyglądać i pięknie teraz będzie smakowało. To jest pyszne, świeży chleb do tego, słuchajcie. Nie ma nic lepszego.
Naprawdę pyszne, naprawdę polecam serdecznie. Smaruje się gładko, wspaniale. Do pieczywa genialny dodatek, nie musicie tego robić dużo. 300 gramów wystarczy. Aczkolwiek jak ktoś jest łasuch, to to spałaszuje w ciągu jednego dnia. Ja <laughs> wiem, bo to jest naprawdę bardzo dobre. Serdecznie pozdrawiam, polecam moje przepisy i do zobaczenia.